Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Adolf Nie Pyta i chciałbym was zaprosić na fakty nie z tej planety, a w nich jedyna wręcz niepowtarzalny wywiad telefoniczny z nadchodzącą gwiazdą polskiego YouTube'a. Wielu mówiło mu, że to nie wyjdzie, że jest głupi i nic nawet na tym nie osiągnie. Ale właśnie dlatego powstał nasz program. Po to, aby tacy ludzie jak on mogli spełnić swoje najskrytsze marzenia. Zapytacie mnie, kim on jest? Tego dowiecie się już za chwilę. Dzień dobry, mamy godzinę 58:42. Znajdujemy się właśnie w pięknym kurorcie Las Vegas. Mamy przyjemność prowadzić wywiad telefoniczny z nadchodzącą nową gwiazdą polskiego YouTube'a, jaką jest pan Pablo Cabano. Witamy pana, halo, halo, witamy pana, czy pan mnie słyszy?
Tak, słyszę pana bardzo dobrze i wyraźnie.
To bardzo dobrze, cieszy mnie to. Jako pierwsze chciałbym panu powiedzieć, jest mi niezmiernie miło, że mogę przeprowadzić z taką osobą jak pan właśnie taki wywiad telefoniczny. Chciałbym panu podziękować za możliwość taką. Może powiedziałby pan mi, internautom, coś, parę zdań o sobie, czym się pan zajmował wcześniej, skąd pan pochodzi.
Mogę, tak. Od czego by tu zacząć? A więc, drodzy internauci, nazywam się Paweł, mam lat 25. Swoją karierę z YouTube'em zacząłem tak naprawdę 2 lata temu, lecz jakby to wam powiedzieć, no stało się coś w moim życiu, gdzie musiałem mieć przerwę rok. Od tego nie miałem czasu. Pochodzę z miasta dosyć dużego, którym jest Szczecin. I właśnie tam mieszkam, tam pracuję. W wolnym czasie lubię biegać po mieście z kamerą, jakąkolwiek, kamerować cokolwiek. A w szczególności siebie. Zawsze marzyłem jakoś od małego, aby być aktorem, lecz moja droga kariery była decydowana wtedy inaczej, niż nad tym myślałem. Ale teraz chciałbym wszystko naprawić, chciałbym wrócić, pokazać ludziom, że dalej umiem, że dalej mogę.
Co by tu więcej powiedzieć? No, mam na imię Paweł. Moją pasją jest kamera. Jedną z nielicznych pasji jest kamera, bo mam parę tych pasji. Ale no, to jest to, przy czym chciałbym siedzieć, tak? Tak to mnie interesuje. Zawsze w 2012 roku oglądałem sobie właśnie naszego polskiego YouTube'a, gdzie góry naszego polskiego YouTube'a dopiero co zaczynały. Nie będę tutaj wymieniał po nikach, bo może ktoś sobie nie życzy. I już wtedy wiedziałem, że kiedyś też na mnie przyjdzie czas, że na mnie przyjdzie czas. I pewnego dnia przyszedł ten czas. Przyszedł ten czas i... No i zacząłem to robić. No, przepraszam trochę za moje ubogie słownictwo, no ale to taki mój pierwszy wywiad, no nigdy nikt mi nie proponował takiego wywiadu. I no stresuję się trochę, stresuję, wie pan.
Dobrze, spokojnie, proszę się nie stresować, możemy chwilę poczekać, może pan pójść do kuchni i, nie wiem, napić się wody na przykład.
Nie, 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 dziękuję, nie trzeba, nie trzeba, już trochę zeszło ze mnie ciśnienie. Może przejdźmy do następnego pytania.
Dobrze, dobrze, panie Pablo. Drugie pytanie brzmi, czym pan, bo jak już wiemy, jest pan nową gwiazdą YouTube'a, dopiero pan na nowo pan wchodzi w te szczeble tej kariery. Powie nam pan, jak chce pan budować swój kanał, na czym będzie polegał?
Mój kanał, tak? No, powiem panu, mój kanał będzie działał w ogóle inaczej niż kiedyś. Kiedyś właśnie zajmowałem się na tym kanale przede wszystkim grami komputerowymi. Lecz no nie będę oszukiwał, popłynąłem bardzo na tych grach komputerowych, przez to trochę zamknąłem swoje życie prywatne, odstawiłem kolegów, rodzinę, pracę, co najważniejsze, po to, aby grać w gry. No 18 godzin dziennie siedzenia przed komputerem i grania, no to nie jest to, proszę pana, co bym chciał robić w życiu. Dlatego swój kanał chciałbym teraz prowadzić tak bardziej vlogowo, wie pan, vlogowo. Nie powiem, że żadna giereczka nie wejdzie co jakiś czas, bo grywam sobie jeszcze w gry, ale no nie w te, przez które kiedyś popłynąłem. Na tą chwilę gram sobie trochę w Tibie, tak więcej. Takie starsze gierki, starsze gierki. Ale tak to chciałbym bardziej vlogowo, vlogowo, wie pan.
Aby móc sobie na przykład za 5-10 lat usiąść z rodziną i powspominać sobie, co robiłem 5-10 lat temu. Później nie mówię, że nie będę planował jakichś innych projektów, gdy mój kanał będzie się rozwijał, ale to z czasem, nie chciałbym zdradzać, jakie mam plany. No na tą chwilę vlogi i raz na jakiś czas jakaś giereczka.
Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo za tak wyczerpującą odpowiedź, na wyjaśnienie nam, o co chodzi. Nasz czas antenowy już dobiega końca. Chciałbym podziękować panu, panie Pablo Cabano, za przeprowadzony ze mną, to ja przeprowadziłem z panem wywiad. Za ten wywiad dziękuję panu serdecznie z całego serduszka. Myślę, że jeszcze nie raz będziemy mogli porozmawiać. Życzę udanej kariery oczywiście. I żegnam się z panem i z wami, internauci. Widzimy się w kolejnym dniu. Do widzenia.